I ponownie witamy Państwa bardzo serdecznie z Leska, gdzie dziś zagościł program Wiosna w regionach na żywo. Opowiadamy o tym, co ciekawego w tym mieście można zobaczyć, dlaczego warto się tu zatrzymać, ale także staramy się podglądać jedną z trzech najważniejszych imprez, które odbywają się tutaj w roku, a więc Dni Leska, które trwają właśnie.
Mieszkańców nie trzeba przekonywać, że jest tutaj pięknie, ale jak przekonać turystów, by uwzględnili to miejsce podczas swoich wakacyjnych wycieczek?
Ja myślę, że na to pytanie najlepiej odpowie nam burmistrz Leska, pani Barbara Jankiewicz. Witamy bardzo serdecznie.
Witam również serdecznie mieszkańców i gości Leska.
No właśnie, pani burmistrz, jak, jak zatrzymać tutaj?
Jak zatrzymać? Lesko jest przepięknym miasteczkiem starym, położonym na prawym brzegu rzeki San. Jak już o Sanie mówimy, to wszystkich wędkarzy należałoby zaprosić na wędkowanie. Były tu dwukrotnie Mistrzostwa Świata w wędkarstwie muchowym. Lesko to stare miasteczko, przed wojną wielokulturowe, wielowyznaniowe. Stąd pozostałość po tych starych, dawnych dziejach mamy wiele zabytków świadczących o dawnej kulturze. I tak, mamy zabytkowy kościół, w którym znajdują się obrazy profesora Rosena. Profesor Rosen malował również w katedrze ormiańskiej w Lwowie, w Castel Gandolfo i w Lesku. Warto te obrazy zobaczyć.
Mamy zabytkowy ratusz.
Mamy Mamy zabytkowy ratusz, ale jeszcze mamy Madonnę Bertiego. Również warto zobaczyć. Zabytkowy osiemnastowieczny ratusz. Był piętnastowieczny drewniany, spalony. W tej chwili mamy dziewiętnastowieczny murowany ratusz.
Trzeba też, skoro pani burmistrz tak wymienia zabytki, my też przygotowaliśmy się, na przykład synagoga i galeria, którą też trzeba tam odwiedzić, prawda?
Mamy synagogę, jak mówiliśmy o wielokulturowości, mieliśmy również tutaj Żydów, mamy synagogę, mamy najstarszy kirkut, na którym mamy bardzo stare macewy, właściwie najstarsze macewy w kraju, a w galerii, w naszej synagodze corocznie otwieramy galerię, gdzie wystawiają swoje prace twórcy bieszczadzcy. Przepiękne.
Mamy jeden z nielicznych w Polsce pomników, pomnik książki.
Mamy właśnie jeden z nielicznych, aczkolwiek współczesny pomnik książki związany z imprezą, która corocznie odbywa się w Lesku, w tym roku siedemnastego czerwca, gdzie zapraszamy serdecznie do spotkań z pisarzami, z poetami, z artystami, gdzie można posłuchać bieszczadzkie lato z książką, podyskutować, posłuchać o ich historii, również uzyskać autograf na ich y, książce czy, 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 czy innym.
Czyli jest to bieszczadzkie lato z książką.
Y,
Trzeba też po powiedzieć, pani burmistrz, i o to chcemy też zapytać, bo Lesko nazywane bramą Bieszczadów, to też to miejsce, w którym na rondzie podejmujemy decyzję, tak?
Czy jedziemy w prawo, a więc kierunek Cisna, Baligród, czy w lewo, Ustrzyki Dolne? To właśnie tutaj, tak? Turyści podejmują tą decyzję.
Tak, ale ja, ja uważam, że najlepszą decyzją, bez względu na to, że rzeczywiście mamy w Lesku rondo, jest ani w prawo, ani w lewo zostać tutaj, zapraszam. <laughs> Chociaż oczywiście u sąsiadów również są przepiękne rzeczy. Jeżeli skręcimy w prawo, to zobaczymy najstarszy drewniany kościółek w Średniej Wsi. To jest również zabytek. zabytek. Jeżeli pojedziemy przez miasto, to w mieście też wiele da się zobaczyć, a jeżeli już w ogóle na rondzie skręcimy w pierwszą przecznicę, to zobaczymy przepiękny kompleks rekreacyjno-sportowy z basenami, z sauną, z siłowniami i tu też zapraszam.
I, I to jest to miejsce, w którym my się dziś, proszę Państwa, znajdujemy. Zamek w Lesku to też miejsce, w którym, no, które warto odwiedzić, prawda?
I zobaczyć na przykład lochy.
Mówimy o zamku w Lesku.
Mówimy o zamku, tak?
O zamku, tak.
Oczywiście o zamku w Lesku również mówiłam, wybudowany przez Kmitę, a później ostatni właściciele to Krasiccy. Zamek przepiękny, warto go zobaczyć.
I jest też, są też ruiny zamku Sobień.
Jest, są ruiny zamku Sobień, to jest głównie w tej chwili już taka, taki widok bardziej przyrodniczy, prawda? Jest tam załom Sanu i warto, warto na to popatrzeć, no ale niestety są to ruiny.
Musimy też e, powiedzieć, że, że pani burmistrz to jest taka osoba, która e, tak bardzo pilnuje i dogląda e, terenu swojej gminy, nawet podobno e, z powietrza, z szybowca, tak? <laughs>
Owszem, również latałam szybowcem. Ja już mówiłam o szybownictwie i o naszym, naszej Bezmiechowej. Bezmiechowa została wybudowana w trzydziestym roku przez Politechnikę Lwowską. I z Bezmiechową związani są bardzo ważni ludzie. Bo mówiłam o profesorze, o generale Górze, który otrzymał medal Lentala, ale jeszcze powinniśmy wspomnieć panią Modlibowską, która ustanowiła rekord świata w długości przelotu z Bezmiechowej. Także ważni.
I, I to wszystko, proszę Państwa, w Lesku, to wszystko historia tego miasta, z którą oczywiście warto się zapoznawać, przyjeżdżając tutaj, ale ciekawą sprawą, tak, nie tylko z lotu ptaka, bo można także w siodle tutaj podróżować.
Nie tylko z lotu ptaka, prawda?
My za moment o tym będziemy rozmawiać, a teraz, no tak, żeby Państwa jeszcze zachęcić, to mamy takich kilka przepięknych ujęć. Właśnie jeśli chodzi o Lesko, okolice, konie.
A razem z nami kolejni goście, pan Adam Rymarowicz, Bieszczadzki Klub Turystyki Konnej. Witamy bardzo serdecznie.
No, dzień dobry.
Ale chcemy też o rybach powiedzieć, połączyć, tak? A więc wędkarz pan Józef Grąziowski, Koło Lipień, Polski Związek Wędkarski. Witamy panów. No to co, najlepiej pewnie by było na San, konno i z wędką, tak, panie Adamie?
No są takie, są takie możliwości, są takie możliwości, ale nie jest to, nie jest to wskazane.
Da się połączyć?
Mhm.
Są taki, my przez San tylko przejeżdżamy, a nie staramy się nie przeszkadzać wędkarzom. Wędkarze nam też nie przeszkadzają, także jest w porządku.
Oj, nie tylko przez San, bo wiem, że wybieracie długie y, wędrówki i na przykład kończą się nad Adriatykiem.
No tak, robimy jako chyba jedyni w Polsce takie dosyć długie wyprawy, które trwają miesiąc, półtora miesiąca, idziemy tysiąc, tysiąc pięćset kilometrów i robimy raz w roku taką wyprawę. Dodatkowo jeździmy taką starą trasą, którą mamy opatentowaną na Węgry, napić się winka węgierskiego, tokajskiego. Taka wyprawa trwa dwa tygodnie. Fajna zabawa.
Bez noclegów w eleganckich hotelach.
No różnie bywa, różnie. Zależy jak co sobie życzą klienci, bo my jeździmy z klientami, także nie ma problemu. Jak chcą ekskluzyw, mają ekskluzyw, jak chcą namioty, mają namioty.
To kon... To konno, a jeśli chodzi o ryby, panie Józefie, to tutaj lipienie i pstrągi, tak?
Generalnie lipień, pstrąg, głowacica też piękna ryba, duża przede wszystkim i atrakcyjna.
I tu na muchę, na muchę łapiemy, tak?
No tak, na muchę.
Biorą.
Ach, wszyscy biorą. Tylko ryba nie chce. To jest żart oczywiście, nie.
A, oczywiście nie wszyscy, a
A jak zostanie złowiona, to wraca do, do, z powrotem do wody?
Jak jest złowiona, etyczny wędkarz puszcza. No ale czasami ktoś może sobie wziąć, bo jest dozwolony, ale
Ale ja sobie nie wyobrażam w Bieszczadach nieetycznych wędkarzy.
proszę powiedzieć o tym miejscu tam, tam poniżej, rzeka San, Mistrzostwa Polski między innymi tam się...
tak, to nie tylko dwukrotnie Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, miałem przyjemność sędziowania.
Mhm. I tu najlepsi wędkarze przyjeżdżają rzeczywiście trenować.
No, oczywiście przyjeżdżają na treningi Niemcy, Francuzi często przyjeżdżają. Zresztą mamy odcinek specjalny, tam typowo taki po prostu no kill.
Mhm.
I można sobie wędkować do woli, tam jest ryby naprawdę dużo.
No kill, czyli nie zabijamy. Łapiemy i wypuszczamy.
Łowimy ewentualnie jakieś fotosy, zdjęcia, nie, wy, wy, zmierzyć sobie i wypuszczamy.
Mhm. No,
A w jakiej wysokości wody najlepiej te ryby biorą? Bo wiemy, że niedaleko mamy elektrownię w Solinie i ta, ta wysokość często się zmienia.
To tak często się zmienia, ale to rybę można znaleźć na, na, praktycznie na każdej wodzie. Pstrąga, a szczególnie pstrąga, bo
no to i jeszcze, panie Józefie, tak krótko powiedzmy o tym pana najcenniejsza zdobycz, czyli największa ryba, którą pan złowił.
no, nie będę się chwalił, to jest sześćdziesiąt osiem centymetrów pstrąg, ale to kilka ładnych lat temu złowiony w kwietniu.
Piękny okaz.
No cóż, proszę Państwa, więc y, albo na ryby, albo konno. Także można tutaj w Lesku rozpocząć wspaniałą wyprawę w siodle. No i oczywiście historia tego miasta i wspaniali ludzie, którzy tutaj byli, tworzyli, o których warto wiedzieć lub dowiedzieć się, przyjeżdżając tutaj.
A także jej wielokulturowość, prawda, tego miasteczka. Dlatego warto tutaj przyjechać i zaplanować zatrzymanie się tutaj na dłużej, żeby zobaczyć i zabytki, a także na przykład pojeździć konno.
Można wiosną, tak jak my, wiosna w regionach, no ale można także latem, w zasadzie o każdej porze roku. Polecamy to miasto, warto o nim pamiętać, kiedy planujemy swój urlop, na przykład w tej południowo-wschodniej części Polski. My bardzo dziękujemy za, za uwagę i mówimy do zobaczenia.
Do zobaczenia.